Podróże w zasadzie na pewno są nie dość, że bardzo ekscytujące, ale z drugiej strony oznaczają rozłąkę z bliskimi. E, jak pani zniosła ten moment? Czy, czy było ciężko?
Mm, to w ogóle to było bardzo intensywne, bo myśmy w niecałe dwa tygodnie realizowali całą serię, więc tam było mi, no to było duże wyzwanie, bo ja też uczyłam się wielu rzeczy na bieżąco, ale mam dzisiaj takiego wspaniałego partnera, pozdrawiam cię Piotrze, jeśli to oglądasz, który tak potrafi wspierać, że, że robi to tak samo doskonale na odległość, jak i z bliska i, i byłam spokojna, że w domu jest wszystko dobrze, że psiurki są zaopiekowane i kiedy miałam trudniejszy moment, to zawsze miałam po drugiej stronie słuchawki przyjaciela, który wspierał, który rozumiał, co się dzieje, wiedział, z, z czym się mierzę i, i czego potrzebuję, także taka, taka, taka przyjaźń w relacji jest naprawdę bezcenna i, i staram się robić wszystko, żeby ją pielęgnować, nawet będąc daleko od domu.
A o propos, a propos domu, widziałam, że na pani Instagramie, że będzie pani budowała dom. Zdradzi pani jakieś szczegóły?
Myślę, że to nie jest moment, ja bym się chętnie rozgadała, to może przy oka- kolejnej okazji, bo widzę, że wyczyściła się przestrzeń, chyba zaczynamy część oficjalną.
Okej, dobra, okej.
Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l.